Phantom Liberty, które trafiło do naszych rąk w ubiegłym roku wraz z patchem dwa kropka zero, sprawiło, że zacząłem zupełnie inaczej spoglądać na Cyberpunka. Nie ukrywam, że na premierę byłem nieco zniesmaczony stanem tej gry, ale obecnie jestem w stanie z czystym sumieniem polecić ją na przykład przyjacielowi. I naprawdę szkoda, że nie dostaniemy drugiego dodatku, który był w planach Redów od dawna, ale został anulowany. W tym filmie przedstawię wam wszystkie informacje, jakie ujawnione zostały za sprawą wycieku, który rzucił nieco światła na drugi, anulowany dodatek do tej gry, którego akcja miała rozgrywać się na Księżycu. Do rozpropagowania informacji o anulowanym dodatku przyczynił się mocno wątek na four chanie, który pojawił się na tym portalu dość niedawno. Pozwólcie, że wam go przytoczę, nie wgłębiając się zbytnio w to, czym jest four chan, bo mądrzej o tym nie wspominać. Niektórzy z was zapewne wciąż pamiętają ogromny wyciek C D Projektu z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Było tam wiele interesujących rzeczy, które zostały w zasadzie zignorowane, ponieważ wszyscy skupili się na trzecioosobowej wersji alfa z dwa tysiące trzynastego roku. Jedną z tych rzeczy były pliki do rozszerzenia Moon. Jak wszyscy wiemy, Cyberpunk miał otrzymać wiele rozszerzeń, a nie tylko Phantom Liberty. Wygląda na to, że księżycowe rozszerzenie miało być cyberpunkową wersją Krwi i Wina, przynosząc zupełnie nową mapę. Podzielę się z wami tym, co znalazłem i co mnie zainteresowało. Nie badałem danych i nic z tego nie odkryłem. Jak wiemy z wyciekłego montażu bugów, twórcy myśleli, że gra zostanie ukończona w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wraz z pojawieniem się kowida prawdopodobnie zostałaby opóźniona do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli wtedy, gdy gra faktycznie osiągnęła stan powinna być taka w momencie premiery, a Phantom Liberty zostałoby wydane kilka miesięcy później. Rozszerzenie księżycowe prawdopodobnie miałoby wyjść rok później, podobnie jak Krew i Wino, w dwa tysiące dwudziestym czwartym lub nawet dwudziestym piątym czy dwudziestym szóstym roku, w zależności od skali projektu. To się jednak nigdy nie wydarzy. Smutne. Myślę, że to rozszerzenie miałoby miejsce podczas kolejnej wojny korporacyjnej lub tajnej operacji. Jest wiele rzeczy, znaków, zadań w podstawowej grze, które sugerują, że świat jest na krawędzi kolejnej wojny korporacyjnej, a stosunki między korporacjami są bardzo napięte. Myślę, że intro korpo było swojego rodzaju zwiastunem lub zapowiedzią. Nie należy również zapominać, że księżyc pojawił się też w anime.
Poniżej O B załączył dowód w postaci screenów zawierających foldery, gdzie dane o nadchodzącym rozszerzeniu były przechowywane. Nie ma tego dużo, to też wątpię, aby moderzy zabrali się za jakiś fanowski projekt odtworzenia anulowanego D L C, jednakże otrzymaliśmy dzięki wyciekowi dużo informacji przedstawiających zarys tego, co miało trafić do gry. Przyjrzyjmy się nim po kolei, zaczynając od mapy. Oto główny layout mapy. Jak widzicie, dodatek miał rozgrywać się na znacznie większym terenie niż Phantom Liberty. Do rąk graczy planowano oddać około trzydziestu sześciu kilometrów kwadratowych powierzchni Księżyca. Dla porównania, mapa podstawki ma wielkość dwudziestu czterech kilometrów kwadratowych. Oczywiście taka mapa byłaby znacznie mniej skondensowana i wertykalna niż mapa zawierająca ziemską metropolię. Nie brakowało na niej jednak interesujących miejsc. Wyróżniono na niej lokacje takie jak kilka fragmentów różnych baz księżycowych, które właśnie widzicie na ekranie. Jak nie trudno zauważyć, pliki zawierają wyłącznie nieoteksturowane bryły, musimy zatem popuścić nieco wodze fantazji, aby zwizualizować sobie, jak to docelowo mogłoby wyglądać. Niektóre wnętrza zawierały także szczątkowe placeholdery dla obiektów takich jak drabiny czy stoły. Kratery z różnymi platformami, na których zapewne moglibyśmy naładować księżycowy łazik lub go po prostu zaparkować. Fragment Mass Drivera, czyli katapulty elektromagnetycznej, zdolnej pierdolnąć obiektem niczym trzyfuntowa armata na twierdzy Kłodzko. Miała mieć ona także znaczenie dla jakiegoś wątku fabularnego, który rozgrywał się wokół niej. Randomowe obiekty przedstawiające ociosane z prostych brył ciężarówki oraz powbijane w powierzchnię księżyca rakiety. Być może patrzymy właśnie na coś, co miało przerodzić się w prawdziwe pole bitwy. W plikach znajduje się bowiem wzmianka o takiej lokacji, gdzie zetrzeć miały się ze sobą korporacje. Laboratorium, gdzie wytwarzano, chciałbym powiedzieć leki, ale biorąc pod uwagę świat cyberpunka, to to nie byłyby leki. A także strefę katastrofy promu kosmicznego. Kto wie, być może tym pojazdem miał przylecieć na powierzchnię Księżyca V. Na mapie znalazł się także placeholder bunkra Morgana Blackhanda, a także stadion. Wspomniałem wam o łaziku. Oczywistym jest, że dla tak ogromnej mapy Redzi musieli zaplanować jakiś środek transportu. Niestety jest on tylko wspominany w plikach gry. Nie znaleziono żadnego, nawet wczesnego szkicu czy modelu projektowego przedstawiającego zarys tego pojazdu. Ostała się po nim wyłącznie ta maleńka ikonka. Mogę wam jednak pokazać na osłodę wczesną wersję kwadry. Tak oto samochód wyglądał we wczesnej fazie projektowej. Poza mapą, drugim folderem zawierającym trochę ciekawych informacji jest ten zawierający szczątkowe opisy questów. Prawdopodobnie nie miały być to zadania z usuniętego dodatku, a questy z podstawki, które ostatecznie do niej nie trafiły. Pierwszy z nich zlecany miał być przez dobrze nam znanego Pudziana, to znaczy Jackiego. Pojawiać się w nim także miała inna postać, niejaki Sobczak.
Według fanowskich teorii nie jest to jednak żaden nowy bohater. Tak nazywać miał się Riverworld. Wskazują na to deskrypcje questów, które ostatecznie trafiły do gry i zawierają nazwisko Sobczak właśnie w miejscu, gdzie w ostatecznej wersji pojawił się River. Na innym portalu, tym gorszym, mowa tu oczywiście o Reddicie, znaleźć możemy pełną rozpiskę, jak wyglądać miał główny wątek fabularny. Pomarańczowe pola to questy, które zostały ostatecznie usunięte z gry. Jak widzicie, prawdopodobnie w toku produkcyjnym usunięto co najmniej sześć questów głównych i kilkanaście pobocznych. I naprawdę chciałbym przedstawić wam tu więcej informacji o usuniętym dodatku, ale to niestety wszystko, co mamy na ten moment. Niestety, biorąc pod uwagę, że obecnie C D P skupia się niemalże wyłącznie na swoich nadchodzących projektach, to znaczy Polarisie, Orionie, Syriuszu i Hadarze, oznacza to, że drugi dodatek do Cyberpunka stał się kolejnym z wielu growych przedsięwzięć, które nie opuściły deski kreślarskiej. Wielka szkoda.